Kochani, witamy Was bardzo serdecznie w czwartym, no niestety już ostatnim odcinku naszych rekolekcji adwentowych, internetowych. Będziemy się z Wami żegnać e, tym odcinkiem, przynajmniej na razie. E, plany są, żeby pewne rzeczywistości poprowadzić dalej, ale to gdzieś tam się objawi w najbliższym czasie. E, natomiast dzisiaj bardzo Was serdecznie witam. Witam Marka, witam Maćka e, i całą tutaj ekipę, słuchajcie, bo ten ostatni odcinek będzie taki e, mega profesjonalny, e, więc bardzo już teraz dziękuję wszystkim, którzy się w to zaangażowali, e, Wojtkowi, Michalinie, która też tutaj z nami dzisiaj jest, naszym moim kotom pięknym. Może zobaczycie je później na, na końcu, bo one nam towarzyszyły przez wszystkie odcinki e, naszych rekolekcji. Kochani, e, dzisiaj kończymy temat modlitwy, ale tak naprawdę to nie jest koniec w tym sensie, że wyczerpaliśmy w jakikolwiek sposób całe zagadnienie modlitwy i rzeczywistości modlitwy, ale chcemy jeszcze powiedzieć o jednej ważnej przestrzeni w modlitwie, której właśnie uczą nas i święty Józef, i Najświętsza Maryja Panna. Chcemy dzisiaj mówić o, o modlitwie zawierzenia. Czym jest, jak to się w naszym życiu może objawiać i jakie owoce przynosić. I tak jak już powiedziałem w, w tym wprowadzeniu do tego spotkania naszego dzisiejszego, chciałbym wyjść właśnie od tych dwóch postaci. Zobaczcie, że już trochę dotknęliśmy tego tematu w zeszłym, w zeszłym tygodniu, w zeszłym odcinku, gdzie mówiliśmy sobie właśnie o tym, jak święty Józef zareagował na to, co się stało z, na jakby powołanie, czy, czy to, co zwiastował mu Archanioł Gabriel, czyli wstał, najpierw przyjął Matkę Najświętszą do siebie, zaopiekował się nią wtedy, kiedy groziło jej, taki, groził jej lincz społeczny, ale także w tej scenie, kiedy już po narodzeniu Jezusa było zagrożenie życia Jego, więc wtedy wziął także za namową anioła, wziął Pana Jezusa, Matkę Najświętszą, uciekali do Egiptu.
Poprzednio.
I to jest jakby taki przykład modlitwy zawierzenia. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj właśnie dotknęli tego tematu, jak to też jest w naszym życiu, czy to jest łatwe, czy to nie jest łatwe, czy gdzieś tam nam jest prosto w taki sposób do Pana Boga jakby podejść, ale też Jemu zaufać.
Ja myślę tak w moim odczuciu, jak na, na teraz bym miał powiedzieć coś, to yy, wydaje mi się, że modlitwa zawierzenia jest takim najtrudniejszym rodzajem modlitwy, bo yy, ona nie jest tylko słowami, czy jakąś taką postawą w sensie no, takim zewnętrznym, nie, że do modlitwy, że tam yy, chodzi mi o gesty, nie, czy o postawę moje, mojego ciała, tylko to jest już coś, co dotyka naprawdę głębi mojego y, życia i właściwie najwyżej zewnętrznie znajduję jakiś przejaw tego, jak moje życie wygląda i w danej sytuacji, jaką ja przyjmuję tą postawę wobec Boga. Także zawierzenie, wydaje mi się, jest szalenie trudne, bo oczywiście łatwo jest wypowiedzieć słowa, nie? Jezu, ufam Tobie, Jezu, zdaję się na Ciebie, ale myślę, że każdy z nas doświadczył czegoś takiego, że nieraz te słowa no, nie mają jakby pokrycia takiego, czujemy, że nie mają pokrycia w tym naszym, w takiej naj, najgłębszej naszej warstwie. No tak na, na teraz bym powiedział, nie?
Mi się wydaje, że w ogóle to się bierze chyba z, y, takich, z takiego początku, to znaczy właśnie z Księgi Rodzaju. Tam mamy mowę o, o tym, jak y, dokonał się grzech pierworodny, że to właśnie polegało na braku zaufania do Pana Boga.
Mhm. Mhm.
I myślę, że właśnie problem z naszym zawierzeniem Bogu jakby jest zakorzeniony w tym, że nam się wydaje, że, na, że jakby ja mam lepszy pomysł na, na moje życie, że to, co, to, co gdzieś, jakby to, co ja widzę co do mojego życia, do, do tej przyszłości, nawet do konkretnej sytuacji, to nagle jakby pomysł Pana Boga wydaje mi się za trudny, jakby nie do przejścia i, i tutaj dlatego gdzieś ta trudność się pojawia w zaufaniu, zawierzeniu.
Mhm. Mhm. No myślę, że to, co mówisz, jest no, świetne, nie w tym względzie, że pokazuje, że gdzieś jesteśmy zranieni, czy mamy tą taką rysę, która sięga nie czegoś zewnętrznego w nas, tylko takiego no, naszego D N A, gdzieś, że no, ch- nawet nie chcielibyśmy zawierzyć Bogu, żeby zdać się na Niego, bo y, mamy wrażenie wtedy, czy wiemy, żeby po prostu by nam ulżyło, tak? Czy byśmy y, byli bardziej wolni, nie? W jakichś tam doświadczeniach naszych. I y, czasami przychodzi ten moment takiego zmagania, także ja tutaj wolą się zgadzam, nie? Że zrobię to, co Bóg chce i to jest chyba naj-, najistotniejsze, natomiast też mamy tą warstwę emocjonalną w sobie, która na przykład mówi, no nie, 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 nie.
Boi się, nie? Doświadcza lęku, czy, czy doświadcza tego takiego, takiego lęku w sensie takiej utraty, takiej jakby kontroli, nie? Poczucia tego, że może ja coś jednak tracę, tak? Że to jest takie gdzieś ta modlitwa zawierzenia Bogu, myślę, że w jakimś sensie jest ona takim dramatycznym takim aktem, nie? Że to nie jest takie hop siup, nie? Chociaż tak, nie jest
Nie, nie lajcik.
No, zawierzenie samo w sobie to jest takie po prostu bezgraniczne poddanie się, można by tak to wytłumaczyć.
taki lajcik.
Jeśli, jeśli to na tym polega, no to to też jest kwestia przyjęcia konsekwencji różnego rodzaju, tak? My zazwyczaj codziennie po prostu dobieramy sobie dla nas to, co najlepsze, tak? Potrafimy sobie wybrać najlepszy posiłek, zdjąć sobie groszek, którego nie lubimy, lub wydłubać marchewkę z surówki. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o zawierzenie, no to jest już pełna forma, tak? Przyjmuję to w takiej, jeżeli zawierzam się bezgranicznie, to przyjmuję to w takiej formie, jakie, jak, jaką otrzymam. Nie mogę sobie wybierać, nie mogę sobie dobierać, muszę po prostu bezgranicznie poddać się temu. I to jest właśnie chyba ciężkie, bardzo ciężkie.
Ja myślę, że to jest też jakby robienie troszkę wbrew sobie. W sensie to jest takie pokonywanie gdzieś tam siebie.
Mhm. Ale też na przykład jak poruszyłeś kwestię chociażby świętego Józefa, który obudził e, swoją rodzinę i po prostu nagle uciekał do tego Egiptu, to jest też wyjście z, z, z tej strefy własnego komfortu.
Dokładnie.
Przede wszystkim, nie? To jest ten przykład, który dał nam też Pan Jezus, bo bał się jak normalny człowiek, tak? Umierając za nas. Co prawda teraz jesteśmy przed Bożym Narodzeniem, ale też warto to poruszyć, tak, że, że mimo że odczuwał ból, strach, mimo że bał się tego przeokrutnie, to jednak zawierzył swojemu ojcu, że to, co robi, ma sens, tak? I wtedy umarł jakby, czyli stracił siebie dla tego celu, nie? I w tym zawierzeniu też jest właśnie to ciężkie, bo mogą przyjść jakieś konsekwencje, mogą być różnego rodzaju następstwa, które po prostu musimy przyjąć, nie?
Ja miałem to, co, to, co przed chwileczką powiedziałeś, też właśnie przed chwileczką taka myśl mi przyszła odnośnie Ogrójca, nie?
Mhm. Mhm.
Tej modlitwy Pana Jezusa: Ojcze, jeśli to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich, ale na tym się nie skończyła jego modlitwa. Jezus powiedział, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
Tak.
Ale też, też że ci wejdę słowo, też y, można by <laughs> można by też tak powiedzieć, że, że on się modli, no doświadcza po, podobnie jak my czasami doświadczamy, nie? Że o coś prosimy, niech mi ominie ten kielich i można powiedzieć, że nie zostaje wysłuchany, tak? Nie omija go ten, ten kielich i my czasami też nie doświadczamy czegoś takiego, no, że no, jesteśmy niewysłuchani, tak? I właśnie to, co mówisz, nie? Że jednak jest coś dalej, tak? To nie usuwa też y, jakoś y, jego lęku, tak? Czy dramatycznej sytuacji, w którym jest tego, w której się znalazł, te, tego umierania. Natomiast też wiemy, nie, że Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. To są jego ostatnie słowa, chociaż doświadcza też tego chwilę wcześniej, tego opuszczenia całkowitego przez Boga.
O tyle łatwiej jest na co dzień, jeżeli na przykład wchodzisz gdzieś i jest napisane, że trzeba zdjąć czapkę, czy nie można palić, czy tutaj na przykład się nie spożywa alkoholu. To takie prozaiczne, troszeczkę może i trywialne, co, co, co podaję, ale jesteś w stanie zastosować się do tego na chwilkę, nie? To jest jasny przekaz. Tu nie można palić, tu nie można spożywać alkoholu. Natomiast jeżeli wchodzisz w modlitwę zawierzenia, to nawet nie wiesz, nie masz tych wytycznych, tych, które po prostu mogą nas w pewnym sensie po prostu dotknąć, nie?
Mhm.
A mimo to ufamy.
A teraz mnie przerwę, chociaż bym chciał powiedzieć. <clears throat> Proszę, księże Marcinie.
A, mogę, tak? Dobra.
To może ja prze... <laughs> Nie no, żartuję.
Słuchajcie, czy to co... Yy, bo to, co Maciek powiedziałeś przed chwileczką, nie? Że to jest, jest to pewna trudność taka, że my wchodząc właśnie w modlitwę zawierzenia i oddając swoje życie Panu Bogu, no właśnie tracimy kontrolę, czy stajemy wobec pewnego rodzaju niepewności, która jest przede mną, ale tak sobie myślę, że patrząc troszkę na swoje też życie i jakby to też to, co tu się wszystko dokonuje teraz i to, jak, jak żeśmy zaczynali te rekolekcje i jak ten ostatni odcinek się rozwija i co się przez ten miesiąc wydarzyło, to sobie nagle myślę, że to jest niesamowite, jeśli się Panu Bogu powierzy, to ja wam powiem tak, bardzo szczerze, ja miałem ogromną wolność w sercu. Przed tym wszystkim, przed tym dziełem, którego się podejmujemy. I myślę, że takie zawierzenie Panu Bogu, oprócz tego, że oczywiście rodzi pewnego rodzaju niepewność, to też może nam dawać ogromne poczucie wolności w sercu. Że tak naprawdę to, co też troszkę ojciec Dolindo jakby wyprowadzał naukę. Jezu, ty się tym zajmij. To bardzo teraz często powtarzane zdanie ojca Dolindo, ale właśnie o to chodzi. Ja oddaję ci swoje życie i co? I to już nie jest moje życie tak naprawdę.
Mhm.
Więc jeśli pojawia się jakaś trudność, to Panie Boże, to twoja, twoja, to ty się tym zajmij już, nie?
No właśnie.
Może to tak też właśnie trywialnie brzmi, ale myślę, że kiedy podejdziemy w ten sposób do tej rzeczywistości, to nagle się okaże, że naprawdę zyskujemy w sercu wolność.
Mhm. To, to jest...
Tak, na pewno. Jeśli chcesz dużo zrobić dla Boga, tak, no to na pewno jest też tak, że On sprzyja temu, jeśli uważa, że to jest dobre. Normalka.
No, wydaje mi się, że my też właśnie do, te, do tego zawierzenia to dochodzimy i to dochodzimy yy, współpracując z łaską, tak? Że to się, no czasami mamy takie momenty, nie? Że ta łaska nas tak ogarnia, że łatwo przychodzi to, to zawierzenie, a czasami no, trudno, tak? I myślę, że tutaj taka zasada tych małych kroczków, żeby jednak się tego uczyć, nie? Tego oddawania swojego y, życia jest tutaj przydatna bardzo, nie? Że po troszeczku, bo ktoś może powiedzieć, no ale ja teraz nie potrafię, nie? Ja nie mogę tego y, zrobić, nie, mam, nie mogę przeskoczyć, nie, pewnych rzeczy, nie, no mówię to, nie? Jezu, Ty się tym zajmij, ale to jakby nie wpływa na to, jak ja się na przykład czuję, tak? Bo nieraz ludzie w tych kategoriach to roz, rozpatrują, nie? Że zawierzę, to znaczy, że już teraz na mnie taki pokój spływa, no może spłynąć, a wcale nie musi spłynąć, nie? Że tutaj bardziej chodzi o, o postawę, to, to w jaki sposób my się ustawiamy do Pana Boga, jak Go postrzegamy i to, co na samym początku mówiliśmy o uwielbieniu, nie? Że no, znajomość Boga, tak? Znajomość Boga, jak Go znam, to coraz bardziej się przekonuję, że chociaż nie wiem jak, a my po ludzku też mamy tą potrzebę no, jakiegoś rozumienia, nie? To, to, to nie jest nam obce, tak? I nie jest to do końca, nie jest to złe, nie? Że my potrzebujemy coś rozumieć, sobie wyjaśnić, czy mieć też kontrolę, tak? Ale my się uczymy oddawać to Bogu poprzez to, że Jego poznajemy. I tak naprawdę to zawierzenie to nas prowadzi do takiego zjednoczenia, nie? To, co, co Jan od Krzyża mówi, nie? Czy tam mistycy mówią, nie? Że istotą jest właśnie to zjednoczenie z, z Bogiem, nie? Żeby takie zdanie się na Boga y, absolutne i do tego no, zmierzamy, nie? Po troszeczku, po troszeczku, po troszeczku. Bo jeszcze w zawierzeniu jest to, że czasami w takich sytuacjach się znajdujemy, że my mamy takie poczucie, że my nie wiemy, jak to się skończy. Nie? Że i nawet czasami można powiedzieć, jesteśmy tak wystawieni na taką próbę, yy, że nie wiemy, czy to się dobrze skończy, nie? Tak dobrze w tym, tak jak my to rozumiemy, nie? Że nie mamy pojęcia, jak to się skończy, nie? Czy to będzie w ogóle dobrze, tak?
Popatrz na męczenników chociażby, nie?
Nie?
Na męczenników wszystkich.
I czy w ogóle, czy ja dojdę tam do tego momentu, gdzie Bóg, gdzie mi mówią inni, że tak, Bóg ciebie prowadzi i dojdziesz tam do tego momentu, jeżeli będziesz mu wierny, to ja, ja w tej drodze takiej, nie? To zaraz mi przychodzi właśnie ta noc ciemna, nie? Jana od Krzyża, no ale coś w tym jest właśnie, nie? Gdzie to się wypala, że no, innym wytłumaczysz, nie? Jak on mówi, innym wytłumaczysz, ale sobie tego nie możesz wytłumaczyć, nie wiesz, czy tam <laughs> dojdziesz nawet. Nie? I to jest taki, takim yy, w jakimś zmaganiu, nie? Też ci to odbywa.
Tak, ale z zawierzeniem też masz do czynienia na przykład na co dzień. Wróćmy do tego pierwszego odcinka, który nagrywaliśmy, kiedy usiedliśmy tutaj e, z Marcinem i przedstawiał nas, e, pamiętasz, padło takie hasło Marek mąż. Co prawda nie twój, prawda, ale to tak z kontekstu zabrzmiało. E, nie, ale o co chodzi? To jest też dobry przykład, chociażby to, co robimy na co dzień, e, kiedy zawierzamy, tak? W imię też Boże, małżeństwo chociażby. Opowiadałeś dużo na temat Gosi, rozmawialiśmy na temat tych relacji wszystkich. Czy na przykład wstępując w związek małżeński z drugą osobą, jesteś w stanie przewidzieć, co będzie za chwilę? Czy to się zaraz nie zepsuje, czy się nie zepsuje? Jest ta pewna niepewność taka. A mimo wszystko decydujemy się na to, tak? E, ślubujemy sobie, zawierzamy sobie, dokładnie zawierzamy sobie. I w przeciwieństwie do tego, tutaj akurat jeśli e, Mamy do czynienia z Bogiem, który, no wiadomo, tyle lat już, tak? A <laughs> niezmiennie. No tutaj w małżeństwie zawsze może się zdarzyć to, co nas tak naprawdę powinno hamować przed zawierzeniem temu Bogu, który spisany jest na kartach Pisma Świętego, nigdy e, e, nie sponiewierał swojego ludu, nie? Swoich ludzi.
Mi się jeszcze, wiecie co, tak tutaj z tym słowem zawierzyć, yy, kojarzy słowo też powierzyć, czyli jakby oddać.
Hmm.
A propos właśnie małżeństwa, nie? Nie wiem, także mojego kapłaństwa, że to takie powierzenie się Panu Bogu, to jest takie właśnie oddanie siebie i doświadczenie właśnie tej wolności. Ja nie wiem, może tak jest bardzo mocno to we mnie w ostatnim czasie i dlatego jakoś tam te moje, moje myśli do tego wracają, ale jedną rzeczą jeszcze jest bardzo, taką ważną rzeczą jest to, zobaczcie, że w tej, w tej modlitwie zawierzenia, powierzenia, yy, oprócz tego, że ja podejmuję jakąś decyzję, taką na tu i teraz, co do tego, żeby Pan Bóg mnie prowadził, to też jest yy, jedna jeszcze rzeczywistość, mianowicie próba odczytywania poszczególnych wydarzeń mojego życia właśnie z takiej perspektywy, że Bóg tam był obecny, że Bóg dał mi się poznać, dał mi poznać swoją wolę, nawet jeśli podjąłem jakąś złą decyzję i wy, wy, wyniknęły z tego złe owoce, to dla mnie też jest jakiś to taki moment poznania i to właśnie powierzenie się w tym wszystkim Panu Bogu pozwala mi jakby dostrzegać Jego obecność, ale też prowadzić mnie do jakby kolejny etap zawierzenia, oddania się Jemu. To, co w ogóle też w Izraelu jest. No Izrael jest, modlit- jest religią pamięci, że oni co roku Bóg kazał im wspominać Paschę. I ojciec rodziny co roku to samo dzieciom opowiadał o tym, jak Pan Bóg wyprowadził ich z Egiptu mocną ręką i tak dalej, żeby sobie to nieustannie przypominać, te wielkie dzieła Boże w życiu właśnie Izraela. I myślę, że takie też patrzenie trochę nawet retrospektywne na, na moje życie, na wydarzenia, na sytuację, na historię tego życia, pozwalają mi odkryć, na ile właśnie ja powierzyłem się Panu Bogu i jakie są tego owoce. Że może Pan Bóg, tak jak Nie wiem, ja na przykład właśnie w ostatnim tygodniu też napisałem taki komentarz, gdzie odniosłem się do historii mojego życia, gdzie mówiłem o ojcostwie, o powołaniu do ojcostwa, o takim charyzmacie, który dostałem od Pana Boga. I w momencie, kiedy ja go otrzymałem, kiedy dostałem takie poznanie, to mówię: Panie Jezu, ale w ogóle o co Ci chodzi? To w sensie, jak ja mam być ojcem, jak ja nie, nie wiem, co to znaczy być ojcem. Bo, nie, bo mój ojciec był alkoholikiem, bo mnie bił, dusił i nie miałem żadnego dobrego obrazu ojca. I nagle, kiedy patrzę teraz po siedemnastu latach na tamte wydarzenia, to widzę, jak on to wszystko we mnie rozwija. Poszczególnymi sytuacjami i tak dalej. A wystarczyło pewnego rodzaju takie po prostu przyjęcie, nawet, nawet nie do końca rozumienie tego, o co chodzi. Bo ja mówiłem: Panie, ja nie wiem, dlaczego ty tak w ogóle podjąłeś taką decyzję. Ale widzę, jak on po prostu przez lata, jeśli, jeśli tylko mu nie przeszkadzam, chociaż i z tym moim przeszkadzaniem sobie też chcę poradzić i jakby to jest też jego wola taka właśnie na moje życie, żebym był szczęśliwy, to, to widzę, jak on po prostu doprowadza to wszystko właśnie poprzez takie powierzenie, zawierzenie do, do pełni szczęścia i też do takiej wolności mojego serca.
Mhm.
Że pewne rzeczy, jeszcze teraz ja się wetnę, <laughs> pewne rzeczy gdzieś tam się po prostu też tak, jak ja patrzę, to się wydarzają we mnie, nie?
Jest... Ale to, to fajnie to mówisz, że nie przez te siedemnaście lat widzisz, jak to się w tobie rozwija, nie? Bo tak y, naprawdę to no, Duch Święty w nas to sprawia, On nas prowadzi, nas tego wszystkiego uczy przez różne doświadczenia. Oczywiście nasza praca też jest tu ważna, nie? Ale też taką ciekawą rzecz powiedziałeś, nie? Że zawierzenie to jest również w pewnym momencie przekroczenie własnego rozumu, nie? A to, to też nie jest łatwe, nie? Że my wchodzimy w rzeczywistość, który, yy, gdzie trzeba by, no nie tyle, że ja powiem, że ja mam być bezrozumny, nie ślepy jakiś ta, taki, tylko że yy, ta wiara, to zawierzenie przekracza jeszcze rozum. I to jest dla mnie też właśnie takie mega ciężkie, <laughs> bo my no chcemy być rozumni, jesteśmy przecież istotami rozumnymi, a tu trzeba coś jeszcze więcej zrobić, nie? Trzeba postawić ten krok no, w taką, w te, no, w taką rzeczywistość, no, której my już przy, przestajemy, ym, przestajemy ko- ją kontrolować, nie? Także to też jest chyba takie ciekawe.
My do zawierzenia też podchodzimy w taki sposób metafizyczny bardzo, no nie? Jeśli chodzi nawet i o wiarę, jeśli chodzi o to wszystko, troszeczkę jak traktowanie jak takiej baśni, a tak naprawdę Pan Bóg przychodzi do nas w znakach tak naprawdę namacalnych i ziemskich. Pamiętacie tu taką historię o księdzu proboszczu, który był w kościele z wiernymi, który, znaczy podczas powodzi, prawda?
Tak, tak, tak.
I podczas tej powodzi tam zbierała woda i oni coraz wyżej przechodzili na, na, na kondygnację, na chór, potem gdzieś tam przypływała jakaś łódka, yy, zabierali ludzi, ksiądz proboszcz mówił nie, nie, nie i spokojnie, ja sobie dam radę, bo zaufałem Panu.
No ja zaufałem.
I tak po prostu po kolei wszystkich brali, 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 aż w końcu tej wody było tak dużo, że tylko wieża wystawała, ksiądz proboszcz został na tej wieży.
E, przypłynęła łódka, przypłynęli strażacy. E, no nie, nie chciał, bo on powiedział, że Bóg go uratuje, bo zawierzył Bogu, tak? E, potem już helikopter tylko doleciał jak na iglicy, gdzieś tam się trzymał i, i on też powiedział, że nie, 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 Pan Bóg go uratuje, ale niestety no zginął i e, finał był w niebie, kiedy po prostu miał pretensje do Pana Boga. No ja ci tak ufałem, ja ci tak zawierzyłem, a ty co? Pozwoliłeś, żebym zginął? No i w tym momencie Pan Bóg mu wyliczał. Pierwsza łódka, druga łódka, trzecia łódka, nawet helikopter ci wysłałem.
Mm.
No.
Czego ty jeszcze chcesz ode mnie?
No to te, też jest, nie? W tym racja, że to zawierzenie nie jest brakiem jakiejś naszej aktywności i nie, i nie jest
Mhm.
I też decyzyjności.
czymś takim, tak, decyzyjności, tak, i, i takim właśnie myśleniem tylko jakimś no, abstrakcyjnym bardzo, nie?
Nie można być takim ślepym też do końca, bez... Tak. Tak samo jak nadmierna, nadmierna ufność w miłosierdzie Boże jest ciężkim grzechem, tak, tak, dokładnie.
<clears throat> Tak, no, ufność zuchwała, tak, jak to mówię.
Dlatego też tutaj po prostu trzeba być wyczulonym na to. Ale często to też, tak jak w poprzednim odcinku mówiliśmy, że niektóre rzeczy przychodzą po czasie.
Ale pozwólcie, że Marek, ja tylko wiesz co, jeszcze tak było bardzo mocno poruszyłeś też moje serce tymi słowami o tym przekraczaniu rozumu. Zobaczcie, że tak naprawdę ludzie współcześni posługują się jakby dwiema kategoriami poznania. To jest rozum i emocje.
Mhm.
I teraz to, że emocje mogą nas mylić, no to mamy świadomość i mamy przykłady wielu po prostu relacji, gdzie wydawało się, że coś jest miłością, albo zaufaliśmy komuś, a ten ktoś nas gdzieś tam zawiódł i tak dalej. I opieramy te rzeczy, albo nie wiem, kupujemy, nie wiem, jakiś super sprzęt, prawda, i nagle działamy pod wpływem emocji, a to się później okazuje, że tak naprawdę nie potrzebujemy do końca tego i tak dalej. Ale też i ta kategoria rozumu, no my, Marek, to akurat dobrze wiemy, że myślenie nasze może nas mylić, że, że jakby też to, co rodzi się w mojej głowie i też to, co rozum mi podpowiada, że to może być fałszywe.
Mhm.
Więc jakby dlatego potrzebujemy jakąś jeszcze trzecią taką kategorię, która właśnie jest związana z tą moją relacją z Panem Bogiem, z taką duchowością, która jest we mnie, z tym rozeznaniem duchowym, z taką wrażliwością duchową może bardziej, która mi da światło na konkretne sytuacje mojego życia właśnie nie z perspektywy rozumu, nie z perspektywy moich emocji, ale z tej perspektywy, która jest najprawdziwsza, czyli właśnie z perspektywy poznania Bożego i takiego jakby Jego woli.
No też, te, też mówiłeś o tym, myśl przychodzi, nie wiem, czy to będzie na koniec, czy nie, <laughs> chociaż ty, ty kończysz, nie? Ale że to zawierzenie, chociaż jest niejednokrotnie trudne, tak, i tyle od nas wymaga, to jednak jest ono po to, żebyśmy doświadczyli wolności, tak, że jesteśmy wolni, tak, że rzeczywiście Bóg Troszczy się w każdym aspekcie naszego życia o nas, nie? I to jest, to nie troszczy się zbytnio, co będziecie jeść i pić i to, nie, że do tego to prowadzi ta droga, nie? Do takiego Bóg nas prowadzi, chce nas doprowadzić do, te, do takiej sytuacji, nie? W której my będziemy mieli taką postawę serca, że rzeczywiście będziemy no, wolni, tak? Mając tą świadomość, nie?
No wielokrotnie nawet
Jest o, ojciec, tata, który naprawdę wszystko ogarnia.
wielokrotnie nawet na kartach historii mamy takie przypadki, kiedy naród polski był zawierzany, tak? Zawierzaliśmy się e, Matce Bożej i zobaczcie, wielokrotnie to się udało, tak?
Mm.
Mhm.
Więc i to jest niesamowite takie wotum, jednocześnie ciężkie, bo okupione, <laughs> ale z drugiej strony no warto zawierzyć.
I słuchajcie właśnie, na koniec, <laughs> na koniec yy, właśnie chcielibyśmy wam takiej wolności serca życzyć, żebyście doświadczyli poprzez właśnie zawierzenie, poprzez powierzenie swojego życia, oddanie tego, co jest moje Panu Bogu, żebyście doświadczyli niesamowitej wolności i, i takiej łaski, że bo to jakby też po pierwsze rodzi się z tego, ale też i jakby prowadzi do tego, że ja się czuję umiłowanym dzieckiem Pana Boga.
Aha, <laughs> jednak.
A to jest chyba najwspanialsze doświadczenie serca człowieka, które człowiek może doświadczyć. Bardzo Wam dziękujemy, kochani, za ten czas czterech odcinków, gdzie spotykaliśmy się i, i, i modliliśmy się też razem, ale, ale o tej modlitwie żeśmy rozmawiali. I chciałbym Wam na koniec pobłogosławić. Pamiętajcie, że ten adwent się nie kończy, bo adwent to jest przyjście i tego Wam życzę, żebyśmy, żeby w naszych sercu, do naszych serc przyszedł Chrystus i tam zamieszkał. Pan z Wami.
Amen.
Jest to
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.